Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Darkest Dungeon. Jezus, jaka ta gra jest genialna, jak po prostu, wiecie, dawno nie miałem jakby czegoś takiego po grze, że po prostu siedziałem przed grą, wyłączyłem nagrywanie i nagle takie, ale po prostu moc, ja się naprawdę martwię o tych bohaterów, serio, serio myślę, jak to rozegrać i się bardzo wczuwam w te wszystkie eskapady, więc w ogóle genialnie. Dobra, moje kochani, to jest tak, Gimpera wyślemy tutaj, żeby się modlił. Show me the plan, give me the strength I require. Idź się modlić. Teraz tak, posortowałem sobie bohaterów względem, jeszcze nie. Teraz mam posortowanych bohaterów pod względem levelu. Wszyscy, no, którzy byli na eskapadach, są mega zestresowani, a ci bez levelu są to okej. Więc to jest tak, tych nie chciałbym używać, więc chyba pozostaje nam zupgrade'ować sobie to, żeby móc więcej bohaterów.
Word is traveling. Ambition is stirring in distant cities.
I weźmiemy sobie tego.
We can use this.
No i mamy teraz taką ekipę czterech, powiedzmy. Tylko czy on jest w miarę tankowaty? Okej. On ma w miarę takie pozycje z przodu. To możemy tą czwórkę wziąć. Chociaż może moglibyśmy wziąć jednego ekstra bohatera. Tylko trzeba by sprawdzić. Albo healerkę. Czy ona ma party heala i heala. Dobra. Tę healerkę weźmiemy.
A sister of battle, pious and unrelenting.
I ty jesteś kobietą. Więc ty będziesz cipa. I tak będę cię nazywał według nazwy twojego głównego awatara. I ty jesteś nowym tankiem. Kto jest tankowy na polskim YouTube? Dobra, to będzie Karmowski. Dobra. Teraz tak, Gimper jest puszczony, kolega Ignacy jest puszczony. Nymfę bym puścił. Czy do tawerny może iść nymfa? Nie może iść, gdzie ona może iść? Ona jest flagellant, ona może tylko się modlić. Nie, ona flagellant to jest, że ona musi się katować. Ale katuje się już ten. Peace through meditation. Ewentualnie mógłbym, odblokowało nam się nowe miejsce, sanitarium. I tutaj możemy leczyć różne przypadłości. 1500 golda na każdą. Na przykład możemy jej flagellant uleczyć. Aha, i ona się będzie leczyła z tego teraz. Dobra, w porządku. Dobra, czyli Izaka już nie zostawimy. To, dobra, oni się we trójkę tutaj leczą. Spoko. Czyli tych nie mamy jak leczyć chyba, prawda? Izak nie może. Rajwanę tutaj może. Peace through Meditation za 1000. A w tawernie możemy puścić jakiegoś... Isamu możemy. A szmata? I szmatę też możemy. Ale... Nie, nie, nie. Isamu cofnij. O Jezus Maria. Zjebałem. Dobra, to Isamu niech tutaj się ten, a my weźmy ekstra osobę stąd. Zjebałem sprawę. Bardzo, bardzo zjebałem sprawę. Bo Isamu mi tam został teraz. No dobra, no nic. Musimy iść tą czwórką w takim razie. No dobra, to Isamu to dużo, dużo ich się leczy ze stresu. W sumie to spoko, wydałem bardzo dużo pieniędzy, ale dużo ich też się leczy teraz ze stresu.
Może na dłuższą wyprawę ich puścić. Chociaż to dużo więcej tego nie dostaję. A, i może pozakładam im trochę ekwipunku najpierw, zanim wyruszą. Cwel. Gdzie jest mój ekwipunek? Cofnijmy się do miasta. Okej, o i tu mam ekwipunek trinketów, właśnie. Cwel. Ty jesteś Highwayman, więc sobie by się przydał plus 3% crit, minus 12 obrażeń. Niekoniecznie. Niekoniecznie. Nie wiem, tak, Karmowski na pewno. Dostajesz Bloodthirst Ring, minus 100% more food, plus 10% max HP, minus dodge. No, plus 10% max HP to jest spoko. Cipa. To jesteś westalką z tyłu. Pizda jest taka środkowa. Jej się przydadzą te crity. Gdzie to jest? Plus 3% crit, minus 12% obrażeń. A crita już masz 7%. Tak, ci się przyda. 11% szansy na criticala ci damy. Cfelku, cfelku. To my może odejmiemy crita, ale damy szansę na stana, to będzie spoko. Cipa, plus 16% stress resist. Spoko. Move resist, minus 2% accuracy. Spoko. Tak zróbmy. Dobra, embark. I teraz ustawiamy Karmowski z przodu, Cfel tuż za nim, Pizda w środku i Cipa z tyłu. <laughs> Ale mamy skład. Cfel, Pizda, Cipa i Karmowski. Dobra. Ruszamy. W takim razie ruszamy na short skirmish, dokładnie. Albo może niech tam ci się wyleczą i weźmiemy to. Nie, weźmiemy tutaj. Weźmiemy jeszcze zwykłe. Na następne z naszymi głównymi bohaterami weźmiemy mniej tego. Dobra, 750 na żarcie. Parę torczy, parę bandaży. No i tyle, no i tyle. Wchodzimy. 1300 zł nam zostało, także nie za dużo. Zobaczmy, co nam teraz wyjdzie. Kolejna misja, moi kochani, ruiny po raz kolejny. Nasi główni bohaterowie się leczą.
The fiends must be driven back.
Dobra.
And what better place to begin than the seat of our noble line?
Karmowski, co ty masz? Dobra, zaraz zobaczymy. Ile pomieszczeń? O, bardzo niedużo pomieszczeń, mi to pasuje. Lecimy. I już jest walka, dobra, czterech przed nami. Runda pierwsza. Zobaczmy, Karmowski, masz tak, Collect Bounty, czyli Accuracy Base 80, Damage Mod 100% rozumiem, Crit Mod 5% i Self Monster Target plus 100% damage, za drugim razem. Mark for Death. Accuracy Base 100, markuje target. Nie wiem, co daje ten markowanie. Uppercut.
Knockback 2. W tym przypadku nam się to nie przyda. Dobra, spróbujmy tego. Bone Soldier, pięknie. I następnym razem dostanie więcej obrażeń. No ale to nie ma znaczenia. Dobra, to Pistol Shot masz. To jest spoko, ale masz Grab Shot Blast, więc w ogóle tutaj nie ma dyskusji. O, zdodżowali wszyscy, dobra, cwelu. Żeś się nie popisał. Graveyard Slash w cipę. No nie, to pizda. <laughs> Będę się musiał nauczyć. Party kill się nie przyda na razie, więc jakiegoś judgmencika strzelimy. Dodge niestety. W porządku, żaden problem. Oj, ta pizda nie ma tego. No dobra. O, na całe party, accuracy i crit, spoko. Tak, na całe party, ślicznie. Ej, to ty pizdo będziesz od tego. Dinkstabem nie będziemy cię do przodu wyrzucać. Karmowski dostał. Dobra, Graveyard Slash w pizdeczkę. O, pizdeczka na pizdeczkę zebrała troszeczkę. Dobra, ty strzelaj.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Ach! 3, 5, 4, ślicznie. Dobra, pizdeczka daje jeszcze raz buffa. Czy to się nakłada? Czy to się nakłada ten buff? Accuracy mod plus 4, ślicznie. I crit ślicznie, się też nakłada, bardzo dobrze. Jeb za 10!
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Bardzo dobrze. Stres się od razu zmniejsza. Bump in the Night dostaje nasz tutaj cwel, aka kolega Ignacy. Dobra, ty lecisz Judgmenta. Zdodżował niestety. No to trudno. Bump in the Night Karmowskiego. Karmowski zdodżował bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. On jest mega tankowaty. Jeb za 10!
Press this advantage.
Ale on jest napierdalaczem. On jest prawdziwy Karmowski po prostu.
Give them no quarter.
Ha! I co to robi? Okej, coś takiego. Judgment? Aj, dodge! Ty sipo nie masz farta, jeżeli chodzi o trafianie. I chyba zmniejszyliśmy szansę na trafienie w ogóle. Dobra. Dobra, dawaj Battle Ballet, boostuj dalej. Accuracy i obrażenia. Pozamieniali nam to trochę, ale już Karmowski idzie. Gdzie cfel? Dobra, Dirk Stab. Za 4 i pozamieniała się troszeczkę kolejność.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
1100 złota, ślicznie. Już mi się podoba. Zamień się. Zamień się. Zamień się. Ruszamy dalej. Coś jeszcze tutaj mamy? Trap. Okej, pułapka nam trachnęła.
Curious is the trap-maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes.
Crate is empty, niestety. Ale mamy kolejne pomieszczenie już. Bardzo, bardzo ładnie. W pomieszczeniu walka może? Nie, w pomieszczeniu nic się nie dzieje. Tutaj nie można w żaden sposób interakcji podjąć. Następny pokój w takim razie. A, move to this room. Co, drugi raz idziemy? Coś się musiało popsuć. Okej, przygasło troszkę światło, nie chcemy stresu. Idziemy tu. O. O Jezu, tu jakiś szkielecik. Dobra, idziemy tutaj dalej. No i tu mamy już jakieś worki. Puste niestety. Dużo złota na start, ale teraz mnie ciekawi. Okej, szkieleciochy. Surprise! Kurwa, pomieszało mi ich wszystkich. Ale siara. Quarrel. O Jezu, to często krytuje. Dobra, dodge.
Nie no, spierdalaj gdzieś tam. Idź sobie do tyłu. Musimy się choć trochę poprzerzucać, bo to się źle skończy. Czwórka. Dobra, cwelu. Nie możesz Grape Shota. No, w pizdę. Aha. Możesz tylko tutaj. Ale siara. Dobra, o, zamień się z tym. O Jezus, co to narobiło, dobra. A, ale ty możesz już tak robić. Zacznij bić. 7. A, o jeden za mało, no ale dobra. Dobra, bij Karmowskiego, bardzo dobrze. Zdodżowany i tak. Kurde, pomieszało mi ich wszystkich. Moja kapłanka, nie! Za 5. Dobra. Stress heal plus 3. W sumie spoko. Wszystkich? Dobra, to graj sobie na gitarce. Lecz ich ze stresu. A, tylko tych uleczyło? W porządku. Quarrel. O Jezus Maria.
Death waits for the slightest lapse in concentration.
11. Lecz stres. Lecz stresik, pizdeczko. Dobra, w Karmowskiego możecie bić. Dobra, leć. O!
Gone, fiend.
Ha, ha, ha! Pięknie, Karmowski jest rozpierdalaczem.
Well struck.
Snort! Some people think they can outsmart me. Maybe. Maybe. But I ain't yet anyone that can outsmart my fist, bitch! Dobra, zamienię się, Karmowski do przodu, a ty, Westalko, musisz zacząć leczyć, bo mi zaraz ktoś zdechnie. Jep! Ale on jest napierdalaczem na ryj. Coś wspaniałego, dobra. Większe accuracy i crit. Graj na gitarce sobie. Dobra, Karmowskiego możesz mi bić, nie ma żadnego problemu. Cipa. Dobra, Cipa może party heala zrobić, to zawsze większa szansa, że Cfel mi tutaj przeżyje. Dobra, jeb. Yeah! Nie jest to poziom kolegi Ignacego. Od 3 do 5 obrażeń, ale dwójka zawsze dobra. Dobra. Karmowski może zbierać na klatę, żaden problem. Dobra, żaden problem. Jeb! Pierdol się dzieje. No i w jeden cel tutaj chyba sensownie będzie, żeby Cfelu bił. Dobra, pizdeczkę jakiś Dirk Stab. 12. Ślicznie. Ona ma dużo krytów chyba, prawda? Ja jej dałem...
As victories mount, so too will resistance.
Tak, ja jej dałem w krytykale. Musimy tego Dirk Staba używać. O, ten plus 10% chance to bleed skills. Plus the 10% bleed resist. Bardzo ładnie. Zabieramy wszystko, ich pozamieniajmy w takim razie. Poleczmy się troszkę może, ty przede wszystkim. Dobra. W ten sposób. Ej, pięknie, mamy dużo złota. Podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba. No złoto to jest coś, na czym mi zależy bardzo. No dobra, spróbujmy. O, Trapping the Hero!
Klaustrofobia. Słabo. No dobra, to Karmowski nie jest naszym głównym bohaterem, więc na luzie. Wchodzimy. Raczej będziemy chcieli Gimperem łazić, no ale podejrzewam, że gra nie będzie takie proste w tej grze, że powiem sobie, a chciałbym chodzić tym. Spoko, chodź sobie. Podejrzewam, że to nie będzie takie proste. Dobra. Lock mechanism is trapped. Blight, okej. Trap, o Jezus, biedny Karmowski.
Ambushed by foul invention.
Hunger, dobra, zjedz coś. Ojejku, jedzenie mi się skończyło. Bardzo niedobrze. Jak mi się jeszcze trochę skończy, to w ogóle będzie kiepsko. Okej. Uuu, tu są tankersi troszeczkę. Dobra. No ty napierdalaj oczywiście. Zdodżowani. Ojejku. Dobra, zmarkuj tego. Market, spoko. I know just where you are weakest. Pięknie. Zrób party heala. Och, po jeden tylko niestety. A ty już boostuj, pizda boostuj. Pięknie. Wszyscy zbafowani, bardzo dobrze. Runda druga. Okej, oni zaczynają. Trójka. O Jezus, krwawi. Sierajsko strasznie, lecz go. Za 4, bardzo dobrze. Karmowski niech zbiera, dobra. Ona też może. Crit za 6, no.
Mortality clarified in a single strike.
Może zbierać, ale nie aż tyle. Jezus Maria, dobra, jeb. Za 9. Kurde, no oznaczony powinien więcej dostawać. Boostuj accuracy i criticale. X-Blade. Piątka, nie ma tragedii, Karmowski to przeżyje. Eldritch Rush. Jedynka tylko, ale go spycha do tyłu. Ojejku, bardzo źle. On nie może stamtąd strzelać praktycznie. Ma tylko pistol shot. Dobra, akolitę strzelaj. Zdodżował. Słabo. Bardzo słabo. Dobra, to ty próbuj krytować. Ojejku, zdodżowane. I jest z przodu teraz. Bardzo, bardzo źle to wygląda wszystko. Tak szczerze. Jezus, zdodżował, ale cienizna. Oby mi ich nie pozabijał zaraz. Czekam tylko na nymfę tutaj. Naszą, żeby... Stressful Incantation, dobra, zesrał się. Ten mi zaraz zginie, cfel. Dobra, zamień się z kapłanką. Dobra, jest w miarę sensownie. Party heal, party heal. Kurde, no po jeden, czemu nie mogło po dwa wszystkich uleczyć? No dobra, zawsze coś. Axe Blade w szmatę, dobrze. Znaczy w pizdę. <laughs> Ale ona ma jeszcze sporo zdrowia. Party heal. No, za dwa, coś się zadziało. Coś się zadziało, dobra, pizda dostaje na ryj. Spoko, zdodżowała, bardzo dobrze. Karmowskiego mi spycha, o Jezus, że Karmowskiego mi... O Jezus, o Jezus, Karmowskiego mi na sam tył zepchnęło.
Dobra, stabuj. Nie wiem, może tego. W trójkę, dobrze. Teraz ten powinien móc strzelić trzech. Dobra, Karmowski nie może na razie nic zrobić. Hook and slice. On może gdzieś tam wskoczyć chyba, tak? Za trójkę. Okej. Słabiutko, dobra, ale Cfel może zrobić Grapeshot Blasta. O! Dobrze, pokarał coś. Kurde, ten Bone Defender ma 24 zdrowia. Nie, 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 trzeba się pozamieniać, to nie ma sensu w takiej pozycji w ogóle walczyć, nie? Chociaż no ona ma szansę na crit sporą. Nie bardzo widzę. Dobra, rób party heala. Powinna się zamienić z tym zamiast healować teraz. To się może bardzo źle skończyć zaraz. Ojejku, stres. My wounds are mounting. Dobra, Karmowski, wpierdalaj się do przodu. Dobra. Dead weight. O Jezus, szmata dostaje po ryju.
Perched at the very precipice of oblivion.
Death Door, niedobrze. Trzeba ją leczyć zaraz, bo zginie. We will save you! Dobra, wpierdol. 5, 3, 3, ślicznie. Ostrożnie, Westalka dostaje. Spoko, Westalka możesz zepchnąć i tak resist. Runda szósta, dawaj Westalko, leczenie. Dobra, Westalkę mi bijcie ile chcecie, ona ma dużo zdrowia. Stres, słabo. Na szmatę wszedł stun. Nie! No! Zdodżowane! Dobrze. Dobrze zdodżowała. Okej, Stressful Incantation na Karmowskiego, nie ma problemu. Dobra, Collect Bounty, napierdalam. 8. Jest dobrze. Cfel, Grapeshot. Jest! Dobrze, spoko, zaraz ich pozabijamy wszystkich. Lecz. Za 5, bardzo ładnie. Dobra, uratowani w miarę. Karmowski. Ten chyba może więcej. No i teraz, crit za 20, tak?
A singular strike!
Overkilla robiąc. No Jezus. Jakby nie mogło wcześniej, dobra. I zabita. Okej, dobra, dużo złota.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
I skrzynecka. Dobra. Cfelem spróbujemy to otworzyć. It's trapped. Blight, słabo. Można go jakoś uleczyć? Nie, nie mam niczego do leczenia niestety. No cóż. Więc zostaje rany. Nie wiem, czy skończę tego questa. Trap. Nie chciałbym, żeby mi szmata zginęła, nie? Pizda w sensie. <laughs> Jezus. Dobra, ty to zbadaj. Contents loot. Okej.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Okej. Cfelisa Death's Door? Dobra, ale oni są surprise'owani, więc zdążymy go uleczyć bez problemu. Dodge. No jak są na surprise, to nie powinni mu dostać dodge'a. Po jeden? Co to za w ogóle? A, ja wiem dlaczego. Zjebałem. Healuj. Za 5, bardzo dobrze. Ale nie mam już pochodni. Im dalej, tym będzie trudniej teraz. Ty się powinnaś zamienić tutaj, cipo. Dobra. Runda druga.
Ała, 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 ała. Oni nie mają nikogo bardzo silnego. What are we doing? Ale bardzo mi spada ten. Dobra. Wzmacnij party nasze. Wszyscy na bufie, dobrze. Jeb, kurwo! 20 crit! Pięknie. I stres schodzi. Kelt you bluff, friend. Ślicznie, dobra. Healuj, party heal. Kurde, po jeden, no czemu nie po dwa? Przydałaby się na coś. Jeb, po trzy, dobrze. Bardzo ładnie. Dobrze, Karmowskiego sobie fokusuj. Zdodżowane, ślicznie. Jezus, jak genialnie. Coś to uratujemy jeszcze, zbufowani. Dobra, teraz pizda może zacząć bić też. Party heal, po jeden, ale zawsze coś. Dobra. Sfela mi tutaj bije. Dobra, trochę stresu nie zaszkodzi. Bump in the night w Karmowskiego. Karmowski to przetrwa na luzie. Jeb, kurwo! Gnoju, zdychasz. Spoko, za 4. Dobra, ty jeszcze zbufuj, bo chcę, żeby kapłanka jeszcze raz zdążyła uleczyć, nie? W gruncie rzeczy pozamieniam ich chwilę miejscami, żeby ona mogła poleczyć w tym czasie. Po prostu kupię sobie trochę czasu, wiecie, o co chodzi. Dobra, nie zabiło go to. Runda piąta. No i to sobie tam, wiesz, przesuń się. Ty się przesuń. Ty się przesuń. Dobra, ty kogoś tam uderzysz. Ojejku, za 4 aż. Dobra, ty rób party heala. Czemu nie za 2? Nie wiem, czy to się opłaca w sumie. Dobra, zestrzel go. 11.
This expedition at least promises success.
Ojejku. Co to się stało? Kurde. Dobra. Mamy trochę jedzenia. Dobra, ty zgarnij. Spoko. I wchodzimy. Nie mam też już pochodni, więc będzie groźnie. Dobra, to pomieszczenie czyste, idziemy do następnego. Okej, jest jakaś stara szafa. Hold up. Nothing must be left unopened. Aha. Compulsive first. Pizda jest lazy eye. A to skąd ona ma to? Że tak się rzuciła na to? A, ale wyleczone, tak? A, okej, rozumiem. Tak, wyleczone przez to, że się rzuciła. Dobra, tutaj też niczego nie ma. Ej, to w sumie nie zostało dużo walk, może uda się to wyczyścić. Scouting. Jedna walka, a później to. Spróbujmy. Na pewno tę jedną walkę będę chciał zrobić. O kurwa, groza. Duża groza, ja nie mam Izaka, żeby oślepić tych dwóch z tyłu. No dobra, spróbujmy. Przebijamy się. Dycha! Pięknie. Karmowski, piękny początek.
Ci palecz party. Po dwa ślicznie. To jest piękne, jak wchodzi heal za dwa. Zdodżowane. Pięknie, o Jezus. Co się dzieje w ogóle, nie? Karmowski za 3, spoko, może przyjąć. I troszkę stresu, ale nie za dużo.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Quarrel w tył. O Jezus, crit za 11. Cipa mi zaraz umrze. Strzelaj! O! 5, 5, 3, coś wspaniałego. Dobra, zwiększaj wszystkim statystyki. Graj na gitarze. Okej. O Jezus, crit. Okej, Death's Door i stres.
A hand's breadth from becoming unwound.
O Jezus, trzeba go leczyć. Karmowski Resolve is tested. Powerful, jest, wzmocnił się. Zajebiście. I wszystkim stres zdjęło. O Jezus, nie. Kapłankę mi zestrzeli zaraz. Dobra, napierdalaj. O! Ale pokarał. Heal. Za 3. Dobra, ale zawsze coś. Dobra, napierdalaj. Powerful. Dycha, ślicznie. Dobra.
These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten.
Oj, dwa razy jedzenie. Wcinaj, dobra. I tutaj tak, mamy dwa razy loot. Ty to sprawdzaj. Trapped. Dobra, zatruto troszeczkę. Sprawdzaj. Better than a trap. Dobra. Z książki nic nie było. I teraz skarb czy broniony skarb? Broniony skarb i przeciwnicy są wzmocnieni. Nie mam już pochodni więcej. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Karmowski o kurwa, krwawi.
Teetering on the brink, facing the abyss.
Uuu, żeby mi nie zdechł. Mogę się wycofać jeszcze. Kurwa. Dobra, healuj go. Za czwórkę. Za jeden, ale gdzie go zepchnie? <gasps> Uuu, na trzecią pozycję. O Jezus, nie, trzeba się wycofać, nie mam szans.
And now the true test.
Poginą mi wszyscy.
Hold fast or expire.
Wszyscy mi poginą, nie? O Jezus, on nie ma strzału, nie? Dobra, zróbmy tak. Dobra, dobra. O Jezus, Death's Door, nie, dobra, dobra.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Spróbuj crita. Kurwa, dodge. Runda druga. O Jezus, oni zaczynają. Dobra, poszło w szmatę. Zepchnięcie, bardzo okej. Super. Dobra. O Jezus! O Jezus! Nie, nie! Dobra, bij tego, bij tego. Jemu nic się nie dzieje jeszcze. Kurwa, krwawi.
Dobra, skacz. Jest czwórka, zginął jeden. O nie, o nie! Czwórka. O Jezus Maria, Death's Door. Party heala trzeba zrobić. A nie, bo od bleedu mi zginie zaraz. Jezus, Graveyard Slash. Wszyscy prawie giną. Nie! Ja pierdolę. Dobra, napierdalaj no. 6. Lecz, party heal. Wszystkich wylecz z Death's Doora. Jest, po dwa. Jaram się. Dobra, Bleeding zaraz zejdzie na Death's Doora z powrotem, ale żyjemy jeszcze. Dobra. Za jeden dostał tylko, ślicznie. Fu, tak! 2 i 4. Na kurwie was. Corel. Dodge! Ha, ślicznie. Jezus Maria, jakie emocje. Za jeden tylko. Dycha! Pięknie. O Jezus Maria, co on zrobi? Dodge! A, cwelu. Kryt 12.
Such a terrible assault cannot be left unanswered.
O Jezus, to powinno go nawet zabić od razu. Stres, zaraz im zacznie odpierdalać. This expedition is doomed. Zaraz im zacznie odpierdalać, będzie niedobrze. Party heal. Po jeden, dobra. Wychodzimy z Death's Doorsów. Bij tego. Piątka, dobrze. O, ale hardcore, nie? Karmowski powerful się zrobił, zbufował wszystkich. Bij tego. Ślicznie. O Jezus, zrobimy to, nie? Rozpierdolimy ich. Bayonet jab. Zdodżowany. Huh! Coś pięknego. Cwelis od Death's Door. Spokojnie się nie dzieje. Back from the edge, comrade. Dobra, strzelaj. 4-2! Pał! Kurwy. Jest! Huh! Zrobione.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Zrobione. I otwieraj skrzynię. It's trapped. Dobra, co złego. Bleed. Dobra, ale quest zrobiony.
More bones return to rest.
Tak! Pięknie! Ja pierdolę, jak to wygrałem, nie?
Devils remanded to their abyss.
O Jezus, coś genialnego. O Jezus, zrobiliśmy to! Ale było po prostu już na skraju śmierci. Pięknie, po dwa expy dostają. Improved balance. I ty? Hard noggin. Pięknie. Pięknie. Wracamy do miasta. To było groźne.
I can still see their angry faces as they stormed the manor.
Isamu Gamble and Recovered, kolega Ignacy Recovered, Gimper Prayed.
But I was dead before they found me.
Revane gone on personal vision quest to achieve enlightenment.
And the letter was on its way.
Meditated in no longer masochistic. Nympha removed flagellant. Ślicznie. Dobra. Pięknie, ale moi kochani, wygląda na to, że w tym odcinku to będzie na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki naszego Darkest Dungeon. Trzymajcie się. Cześć.